Zwiedzaliście kiedyś miasta dzięki cyfrowym fotografiom? Jeżeli nie, możecie zobaczyć Hongkong, Tokio i nasze ukochane miasto, czyli Kraków, na wyjątkowej wystawie Stany Splątane w Muzeum Manggha. A co łączy te wszystkie trzy miasta?
Myślę, że taką najbardziej naturalną, najbardziej oczywistą warstwą, którą proponujemy na tej wystawie, to są portrety trzech miast, z którymi jestem związany. Miastem, które jest takim mostem łączącym Muzeum Manggha z moją twórczością, jest Tokio i to je możemy oglądać właśnie na pierwszym piętrze. Kolejnym miastem, do którego zapraszamy, jest Hongkong, z którym jestem związany od kilku lat i to właśnie te dwie metropolie azjatyckie skłoniły mnie do tego, żeby po 20 paru latach mieszkania w Krakowie pokusić się o sportretowanie również tego miasta, więc mamy właśnie te trzy miasta. Ale seria, którą zacząłem kilka lat temu, tak jak wszystko inne na naszej planecie, zostało spowolnione, zakłócone przez pandemię. Więc też znajduje się tutaj taki rozdział poświęcony jakimś moim emocjom związanym właśnie z tym czasem. Ale przeszliśmy do tych wszystkich czterech rozdziałów, przeszliśmy przez przestrzeń pracowni, do zbudowania której namówił mnie kurator wystawy Przemek Widał. Pomyślał, że może będzie ciekawie wpuścić przez technikę, ale też trochę inspiracji ludzi do odkrywania właśnie jakiegoś mojego spojrzenia na miasta. Więc wydaje mi się, że używam tutaj bardzo wielu różnych warstw i o różnych rzeczach, które można zobaczyć, rozmawiamy.
Już jutro w Krakowie największe święto jeździeckie, czyli Cavaliada Tour. Jak zawsze w Tauron Arenie Kraków, która stanie się areną zmagań najlepszych jeźdźców z całego świata, a sama stanie się prawdziwym hipodromem.
Niesamowite emocje, które na Cavaliadzie są obecne. Oczywiście zmagania sportowe o wyższej randze zawody, najwyższej w Polsce, 4 gwiazdki, pula nagród ponad 1 000 000 złotych. No, to już robi z jednej strony wrażenie, ale też jest pewnego rodzaju magnesem dla zawodników, którzy tu przyjeżdżają. Najlepsza stawka zawodników historycznie. Od 5 lat Cavaliada jest w Krakowie i takiej stawki zawodników międzynarodowych nie było, więc no, wraz ze wzrostem rangi jakość również się poprawia. No i oczywiście mnóstwo konkursów, które interesują kibiców z punktu widzenia nie tylko sportowego, ale właśnie takich pokazowych, czyli zarówno konkurs Speed and Music, który przyjął się pośród kibiców, nowy konkurs, konkurs Barier, który już w sobotę, no i Na pewno wszyscy czekają na to, aby wyłonić tego jedynego zwycięzcę Cavaliady Tour, który podczas PKO Bank Polski Grand Prix w niedzielę wygra tutaj na tym parkurze. No i zdobędzie ten laur zwycięzcy nie tylko Cavaliady Kraków, ale też zwycięzcę, który wygra cały tour, no i który zakwalifikuje się do finału Pucharu Świata.
W tym wyjątkowym miejscu, jakie jest Centrum WOMAI, byłam już nie raz, ale teraz chciałam sprawdzić, co u nich słychać aktualnie.
Znajdujemy się w Centrum Nauki i Zmysłów WOMAI. Jest to miejsce interaktywne. Znajdują się tutaj dwie wystawy, w stronę światła oraz w stronę ciemności. Wystawy te łączą dwa zupełnie przeciwstawne światy, światła oraz ciemności. Na wystawie w stronę światła przewodnikiem jest naukowiec, który stara się zarazić swoją pasją inne osoby, swoich gości do poznawania przede wszystkim nauk ścisłych. Te nauki ścisłe są pokazane w przystępny, adekwatny do danej grupy wiekowej sposób. Na drugiej wystawie w stronę ciemności przewodnikami są osoby niewidome. Wprowadzają nas do całkowitej ciemności, gdzie nie widać absolutnie nic, a my dajemy się prowadzić pozostałym zmysłom.
Balet Dworski Cracovia Danza zaprezentował plany na rok 2024. Poza bardzo dobrze znanymi nam punktami, takimi jak happeningi taneczne, nie zabraknie nowości. A co dokładnie będziemy mogli zobaczyć?
Nowością w tym roku będzie premiera, nowy spektakl Muzyka na wodzie, który jest oparty na Water Music Händla, a także na suicie Wassermusik Georga Philippa Telemanna. Zapraszamy wszystkich już teraz na nasze happeningi, pokazy. Pierwszym tematem to będą tematy związane z obchodami rocznic związanych z postacią Królowej Jadwigi, czyli happeningi krakowskim śladem Królowej Jadwigi we wszystkie te miejsca, które są związane z Królową Jadwigą w Krakowie. Zobaczymy balet pod pomnikiem Jadwigi Jagiełły, pod Kurzą Stopką, na ulicy Królowej Jadwigi, a też drugim bardzo ważnym naszym tematem jest polonez.
Tańcz nam morze. Pod takim mottem przewodnim w dniach 22-25 lutego 2024 roku odbędzie się 43. edycja Międzynarodowego Festiwalu Piosenki Żeglarskiej Shanties. Kolejne czterodniowe święto muzyki wiatru i wody oddalone 600 km od morza. Już po raz ósmy zostaną przyznane Olśnienia, nagrody kulturalne Onetu i miasta Krakowa. Zwycięzców możecie wybrać Wy w głosowaniu na stronie www.olśnienia.onet.pl. Głosowanie potrwa do północy 1 marca. Przez ostatnie 4 lata w centrum zawiązywały się przyjaźnie, a serca otwierały się na kontakt z przyrodą. Dzieci szły do lasu czyste, a wracały szczęśliwie umorusane błotem. Tak samo będzie już w najbliższą sobotę podczas czwartych urodzin Symbiozy w samym sercu Lasu Wolskiego.